Hej, hej! Kwestia polityki i władzy na poszczególnych planetach jest niezmiernie interesująca i gdybym dostawał złotówkę za każdym razem, kiedy słyszę, żeby tylko było wiadomo coś więcej o polityce w galaktyce, to pewnie miałbym już z 5 złotych. No dobra, stary żart. Dziś skupimy się na Naboo i na kwestii królowych. Innym ciekawym ustrojem politycznym, gdzie pojawia się monarchia, jest na przykład Alderaan, ale o tym opowiem innym razem. Tymczasem lecimy na Naboo. Padme, kiedy została królową Naboo, miała 14 lat. Miała też tyle lat, kiedy zdarzyła się blokada planety przez Federację Handlową i kiedy poznała Anakina Skywalkera i odwiedziła Coruscant, aby apelować w Senacie o pomoc dla zablokowanej planety. Wróciła potem na Naboo i wzięła udział w odbiciu planety z rąk Federacji Handlowej, oczywiście przy wielkim udziale armii Gungan. Naboo było monarchią konstytucyjną i ustawa zasadnicza Naboo pozwalała wybierać króla na maksymalnie dwie kadencje, a kadencja trwała 2 lata. Tutaj zresztą muszę dodać, że w źródłach pojawia się pewien bałagan i pewnie jak policzymy lata, to nie do końca będzie nam się to wszystko zgadzać. W każdym razie bardzo długo sądzono, i tak było też gdzieś napisane w legendarnych dziełach, jedna kadencja królowych Naboo trwała 4 lata. Najnowsze książki o Amidali ustaliły jasno i kanonicznie, że jedna kadencja królowej trwała 2 lata. To tak, żebyście wszystko wiedzieli i rozumieli. Padme była tak popularna, bo w końcu zażegnała dzielnie konflikt z Federacją Handlową i też walczyła z bronią w ręku dzielnie, aby odbić pałac, że jej popularność na stanowisku doprowadziła do tego, że lud Naboo nawet chciał zmienić konstytucję, aby Padme mogła rządzić przez więcej niż dwie kadencje. Z tego co pamiętam, sama Padme nie chciała takiej zmiany i wolała wycofać się z bezpośredniego rządzenia Naboo. Ze względu na swoją popularność i doświadczenie, nowa królowa poprosiła Padme o dalszą służbę dla Naboo jako senator tej planety w Senacie na Coruscant. Teraz musimy odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Po pierwsze, dlaczego słyszymy w źródłach tylko o królowych Naboo? Czy był jakiś król Naboo? Owszem, był, choć to informacja z legend. Przed rokiem 36 przed bitwą o Yavin, zatem mniej więcej 4 lata przed panowaniem Amidali, na Naboo był król, a na imię miał Veruna. Po drugie, skoro Amidala panowała tak długo, to kto panował po niej? W Ataku Klonów widzimy, że nowa królowa, Jamilla, zasiada na tronie na Naboo, ale to nie ona zastąpiła Padme bezpośrednio na tronie. Jamilla startowała w wyborach zaraz po zakończeniu drugiej kadencji Amidali, ale niestety przegrała z królową Rejatą, która z kolei rządziła już przez jedną kadencję, ale kilka lat przed Padme. Po zakończeniu jej dwuletniej kadencji Jamila z powodzeniem została wybrana i pełniła swoje obowiązki królowej na początku wojen klonów. Po niej królową była Nejutni, którą widzimy w serialu Wojny Klonów, a po niej tron Naboo objęła Apailana. To ją widzimy w Zemście Sithów, kiedy idzie w orszaku pogrzebowym za trumną Padme. Trzecie pytanie, jakie się wam pewnie nasuwa, brzmi, dlaczego tak młode osoby, i to zazwyczaj jednak kobiety, były wybierane na królowe? Otóż mieszkańcy Naboo byli przekonani, że właśnie dzieci, no, młode osoby, posiadają w sobie pewną czystość i mądrość oraz umiejętność dostrzegania pewnych rzeczy, którą starsi już zatracili. 14-letnia Padme zasiadająca na tronie nie była niczym dziwnym, a co więcej, nie była wcale najmłodszą na tym stanowisku w historii Naboo. Aby daleko nie szukać, wspomniana Apailana miała 12 lat, kiedy zasiadła na tronie. Z nielicznych informacji, jakie mamy na temat rządów na Naboo, wyłania się obraz królowej lub oczywiście króla, który był nie tylko szanowany, ale przede wszystkim miał realną władzę. Nie był tylko taką, wiecie, marionetką. Najważniejszym urzędnikiem był gubernator planety, który stał na czele takiego jakby rządu, czyli Królewskiej Rady. Takim gubernatorem był na przykład Sio Bibble, widziany w prequelach. Co ciekawe, jego urząd nie był ograniczony żadną kadencyjnością. Ale wróćmy do Padme i urzędu królowej. Nie wiemy, z jakiego grona wybierany był władca, ale wiemy, że Naboo miało silnie rozwiniętą arystokrację. Istniały zatem tak zwane rody królewskie. Znane rody to na przykład ród Veruna, ród Naberrie, z którego pochodziła Padme, czy ród, uwaga, uwaga, Palpatine. To była taka szlachta z Naboo i zapewne spośród niej wybierany był kandydat lub kandydatka do pełnienia urzędu władcy planety. Sama Padme była także niejako przygotowywana do pełnienia politycznej roli. W wieku 8 lat dołączyła do nauki prawnej, w oryginale nazywa się to Apprentice Legislator, czyli taka szkoła polityki zorganizowana przy Senacie Galaktycznym. Jako dziecko zatem już poznawała wielki świat Coruscant. Potem w wieku lat 12 Padme dołączyła do programu legislacyjnego dla młodych. 2 lata później zaczęła kampanię, aby wybrano ją na królową. W czasie kampanii używała imienia kandydat Amidala. Przeciwstawiała się królowej San Andressie, która w tamtym momencie ubiegała się o reelekcję. Aktualna królowa chciała kontynuować politykę izolacjonizmu, podczas gdy kandydat Amidala chciała otwarcia planety i licznych kontaktów z innymi planetami w sektorze. Wybory wygrała i przybrała imię Amidala. O tym, co działo się w pierwszych chwilach jej rządów, opowiem następnym razem. Jak widzicie, sporo się działo także przed wybraniem Padme na królową w młodym wieku. Jak mówiłem, nie była ona najmłodszą królową Naboo, ale jak sama przyznała później, po latach uważa, że była za młoda i niegotowa do rządzenia planetą. Jak wam się podobał ustrój Naboo? Dajcie znać w komentarzach, czekam na wasze opinie. Ja tymczasem się z wami już żegnam i przypominam, żebyście się często uśmiechali, uważali na siebie i szanowali siebie nawzajem. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa!